Siema, tęczowe świry. Dzisiaj ogłosimy wyniki konkursu, to znaczy się ja ogłoszę. Udział w konkursie wzięło nieco, chyba ponad 20 osób, więc sporo jak na mój kanał. Jeżeli ktoś widzi pierwszy raz jakieś wideo konkursowe, to do wygrania było do wyboru karta podarunkowa do Origin lub do Steama o wartości 100 zł, sfinansowana z mojego skromnego budżetu, bo jakby żadna z tych, nie wiem, marek, firm ze mną nie współpracuje. I tak, pod uwagę, jak już mówiłem, w tym filmie konkursowym brałem wiele rzeczy. Takich jak ile jesteście na kanale, czy jesteście aktywni, czy komentujecie i tak dalej. Ilości lajków nie mogłem sprawdzić, ale mogłem sprawdzić, ile razy dostaliście ode mnie serduszko. Więc to też wpływało, czyli to jakby tak pokazywało, że mam taki mega kontakt i ja też chciałem taką osobę wynagrodzić. I tym sposobem z tych kilkudziesięciu komentarzy zrobiło się jakieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. 7? Tak, 7 osób. Jakby weszło do takiej czołówki tych najlepszych komentarzy. Ja, żeby teraz podkręcić napięcie i nie powiedzieć, kto wygrał, to oczywiście odczytam te wszystkie komentarze. Wy będziecie teraz widzieć tu na ekranie. Nie zamazuję imion i nazwisk, bo uważam, że skoro ktoś wziął udział w konkursie, to był trochę świadomy, że ja mogę to screenować albo wstawiać. A zresztą większość z was i tak ma niki, chyba tylko jedna osoba jest podpisana imieniem i nazwiskiem. Więc jeżeli po publikacji będzie miała z tym problem, no to może napisać, ja usunę, ale raczej nie sądzę, żeby ktoś miał spinę, bo tu nie ma jakichś takich treści, żeby nie wiadomo co. W takim wypadku zaczynamy. Kolejność jest w ogóle jakaś przypadkowa. Przy screenach jest informacja, ile dni temu był wstawiony ten komentarz, ale nie bierzcie tego pod uwagę, bo to jest jakby dzień, od którego ja sobie screenowałem, a ja na bieżąco starałem się screenować te komentarze i je sobie tam wrzucać w Worda, żeby później mieć łatwiej do ogarnięcia to wszystko. No ale cóż, możemy zaczynać, myślę, odczytywanie tych komentarzy, bo to będzie mega długi film. Mega, mega. Białko pisze. Mimo że kocham dwójeczkę i filmy z dwójeczki przyciągają mnie jak magnes, to jednak moją ulubioną serią jest Do mnie do poz Wyremontuje wasz dom. Niby minimalizm jest w modzie, a niektóre trójeczkowe simy wciąż nie potrafią docenić kunsztu jednokolorowych pomieszczeń, a oliwkowy pokój aka Żyk to już przegięcie przegięć i trzeba wykazać się niemałą klasą, aby go docenić. W cenie remontu darmowy wyjazd na terapię po jednym dniu spędzonym w jednym kolorowym pokoju. Nie mogę się doczekać, aż każdy dom w mieście przeżyje ten horror. Szkoda mi trochę, że nie mogłam być na live'ie, ale przypomniałam się do rozwoju, ale przyczyniłam się do rozwoju naszego państwa, pracując w komisji. Więc mega plus za to, że byłaś w komisji. Ja bym tam nie wytrzymał z tymi wszystkimi ludźmi, różnymi ludźmi. A jak coś, to koszulka z KPH. Ja już na wstępie powiedziałam, spierają się te kolory strasznie. Pisało, żeby prać w 30 stopniach, a ja już widzę, że zaczyna schodzić, także nie polecam serdecznie.
Natalia pisze. Uwielbiam serię Nowe Pobrzeże, jest to wręcz moja ulubiona seria, zawsze łapię się na tym, że jak czegoś nie wiesz, to dopowiadam to zapominając całkowicie, że ty i tak tego nie słyszysz. Dodatkowo uwielbiam grę turową w The Sims 2 i to jak fajnie można rozwinąć historię Simów, twoje live albo odcinki z tej serii to lepsze niż kabaret. Miło popatrzeć, jak inni wracają do nostalgii, jaką jest The Sims 2. Co tydzień wyczekujesz tej serii, co sprawia, że dzień staje się lepszy. Twoja awersja do rodziny Patora i do twojego Piotera to jest hit, mimo że oglądałam te odcinki po kilka razy, wciąż do nich wracam, nawet po ciężkim dniu. Mega uwielbiam, jak grasz rodziną Wirga Azyl, Patorą i Pietruchami. Tam to chyba najbardziej nie mogłem powstrzymać się od łez ze śmiechu. Bardzo mi miło. W ogóle te wszystkie rodziny, które zostały wymienione, to zazwyczaj są wielkopokoleniowe rodziny, więc tam się bardzo dużo dzieje i ci simowie często robią co chcą, więc stąd mogą, chociaż nie, a nie, bo wspomniała Patorę, Pietruchę i Wirgę Azyl Natalia, więc rzeczywiście są to rodziny wielopokoleniowe, więc tam się dzieją dziwne rzeczy, bo nie jesteście w stanie panować nad wszystkimi simami naraz, to jest bardzo trudne. Ale mega, mega komentarz. Jak już powiedziałam, wszystko jest przypadkowe, żebyście sobie teraz tutaj jakieś rankingu nie zrobili. Ja mniej więcej wiem, bo przyznawałem jakby takie punkty za ilość komentarzy, to jak długo ktoś jest na kanale, jeżeli to jest oczywiście publiczne, bo nie wszyscy macie to włączone. No to sorry, chcieliście mieć prywatę, to <laughs> macie. Ale też ile dostaliście do mnie serduszek i tak dalej. I czy ta nasza konwersacja jakoś na tym kanale jest. Więc ja wiem, kto tam ile jakiś punkt, ja przyznawałem za to punkty po prostu, tak? Więc to był bardzo żmudny proces. Komisja składała się z 3 osób i to dosłownie z 3. Telefonicznie i tu w mieszkaniu u mnie, więc to nie jest tak, że wiecie, że nie było żadnego systemu. Był stworzony specjalny system właśnie tak jakby do tych konkursów. Dobra. Mister Dawcik Z pisze. W ogóle tutaj zobaczycie na screenie taki czerwone kółeczko obok tego i to jest właśnie informacja o tym, że mogę sobie, wiecie, najechać i zobaczyć, kto ile mnie subskrybuje, miesięcy, tygodni, etc. Pisze zatem. Moja ulubiona seria to jest Wyremontuje wasz dom z The Sims 3. Głównie dlatego, że podobają mi się otwarte kariery w Simsach, w szczególności projektant wnętrz. Pamiętam, jak wieki temu grałem jeszcze na komputerze rodziców pirackie Simsy, teraz gram już w oryginalne, bardzo ważne, i bardzo lubiłem przerabiać domki Simów. Również fascynuje mnie rodzina Dashdwór, której od początku zaciekawiła mnie historia i proces jej postępu. W cudzysłowie to jest napisane, chyba ma bekę ktoś tu. No i pewnie dlatego, że mam ogromny sentyment do trójeczki i cieszę się, że są osoby, które wciąż w nią namiętnie pogrywają, tak jak ja. PS życzę wszystkim powodzenia. O, bardzo miło z twojej strony. Fajnie, że ktoś w ogóle zauważył, że staram się jakoś postępowo robić z tymi simami.
Nie wiem, czy czytać teraz nick Rudy Boblin czy Rudy Boblin. Powiedzmy, że z angielskiego. Moją ulubioną serią jest Red, czyli Legacy Challenge. Fajnie, że ktoś zauważył, że nazywam je kolorami z angielskiego. Bo jak sam powiedziałeś, nie ma kanału o Simsach, dopóki nie ma na nim Legacy. To jest dla mnie absolutnie true. A oprócz tego mega wciągnąłem się w historię opowiadaną oczami mężczyzny, bo to jest ciekawe. Inne spojrzenie na Simsy, ich zachowanie, relacje, stroje, fryzury. Fajnie po prostu popatrzeć, na jakiej zasadzie są wybierani przyszli dziedzice czy partnerzy. Oprócz tego przydaje mi się to do szkolenia swojego spojrzenia na świat jako socjologa. W październiku wracam dokończyć studia. Brawo. Został ostatni rok, więc obserwuję sobie takie rzeczy, różne aspekty, przepraszam, i przy okazji świetnie się bawię, bo poczucie humoru i cięte komentarze do domeny tego kanału. Boże, to jestem cały ja. Przy okazji serdecznie gratuluję i czekam na kolejne setki produkcji. Jak tak dalej pójdzie, to, bo ja w tym tygodniu wyprodukowałem chyba z 50 filmów i już mam po prostu, jak odpalam premiera, to już po prostu głowa mnie boli, jak widzę, ile mam materiału do pocięcia, ile mam po prostu do wyciągnięcia rzeczy, ale fajnie, że ktoś docenił moje komentarze i moje specyficzne poczucie humoru, więc wielkie dzięki. Last Unicorn, tutaj też mogę zobaczyć, kto, jak długo jest na moim kanale i czy kiedyś dał unsuba, a potem wrócił. Ja widzę wszystko. Widzę wszystko. Moją ulubioną serią jest Nowe Pobrzeże, to twój hejt w stronę rodziny Patory, to życie i zawsze szczam ze śmiechu. Ogólnie lubię twój sposób prowadzenia odcinków, komentowanie zawsze jest śmiesznie i przypałowo. U innych dość szybko się znudziłam tym otoczeniem, a tutaj zdecydowanie będę oglądać. PS. Co wy na to, żebym sobie taki nos walnął? I to jest cytat ze mnie. Mam takie czoło, więc mega. Dalej śmieszy. Ja te wszystkie takie komentarze jakieś czy coś, ja to mówię na poczekaniu. Ja mam po prostu tak, że ja mam taki słowotok i ja rzucam takimi tekstami. Bardzo często wśród moich znajomych jest coś takiego, że powtarzają te moje teksty, które, wiecie, gdzieś tam palnę mimochodem, nie zastanawiając się kompletnie, czy to jest śmieszne, czy nie. Oni je wykorzystują i się pytam, a skąd, z jakiego to mema, czy coś, albo skąd to, gdzie ty to słyszałaś, albo skąd to w ogóle wzięłaś, wziąłeś. No, ty tak mówiłaś tydzień temu i ja nie pamiętam takich rzeczy. Także jak wy rzucacie jakimś, wiecie, żartem, który ja rzuciłem w odcinku, to ja mogę nie pamiętać. Dobrze, kolejny Marta Tęczyńska. Moją ulubioną serią jest Nowe Pobrzeże. Uwielbiam to, że lamisz w dwójkę i nie jesteś dwójkowym wyjadaczem. Poznajesz tę grę razem z nami, widzami, którzy czasem ci coś podpowiedzą o tym, jak to działa w dwójce albo o istnieniu jakiegoś moda. I uwielbiam to, że jesteś świadomy tego, że nie jesteś ekspertem w tej grze i nie zawsze decydujesz się na rozgrywkę z podanymi przez widzów modami i pomysłami, ale jeżeli widz coś podsunie i tobie przypadnie to do gustu, to nie masz problemu z tym, żeby użyć tej sugestii. Twój indywidualny styl rozgrywki jest moim zdaniem bardzo widoczny w serii z Nowego Pobrzeża. Bardzo spodobał mi się ostatnio, gdy wybrałeś nowy strój dla... Wybierałeś, przepraszam, nowy strój dla Karoliny, nic ci się nie podobało i powiedziałeś nagle, parafrazując, a może ściągnę jakieś ubrania.
A do tej pory zarzekałeś się, że nie będziesz niczego pobierał. Jako widzce bardzo podoba mi się, że widzę twój rozwój. Jeśli chodzi o rozgrywkę, jest tam też umiejętność swobodnego balansowania pomiędzy naszymi propozycjami, a tym, czego ty chcesz. Widoczne szczególnie w live'ach z Nowego Pobrzeża. Twój intuicyjny sposób gry jest zupełnie inny od pozostałych Sims-tuberów i jest to szczególnie zauważalne w Nowym Pobrzeżu, w którym na starcie gry są pozostawione sugestie co do dalszych losów mieszkańców tego otoczenia. Gdy myślę o tej serii, przychodzi mi do głowy cytat. W tym szaleństwie jest metoda i ten pozorny chaos, który z czasem nabiera sensu, sprawia, że uwielbiam tę serię. Mega, w ogóle jest zaznaczone wszystko po prostu o mnie. Jeżeli chodzi o mój kanał, tak naprawdę to wszystko, co oglądacie, jest naprawdę zaplanowane. To mało jest takich rzeczy, na które nie mam wpływu. No nie wiem, jak zapaliła mi się ostatnio pralka w Legacy, no to wiecie, nie mam na to wpływu za bardzo. Mogę sobie wywołać ten pożar, ale takich rzeczy nie robię. No nie robię na siłę jakichś pożarów czy takich rzeczy, ale te historie są raczej przemyślane, wymyślane. Tym bardziej, jak zauważycie, w Nowym Pobrzeżu jeszcze bardziej mogę nad tym panować, bo ten świat idzie tylko do przodu dzięki temu, że ja gram. On się gdzieś tam nie rozwija w tle. A w czwórce jednak, wiecie, mam MC Command Center i ta historia się toczy, więc to będzie widać szczególnie później. O, coś mi ugryzło. Będzie widać szczególnie później, jak już wybiorę dziedziczkę, bo mamy same laski w Legacy obecnie, <laughs> przepraszam. Więc potem ta rodzina się tak rozstrzeli i ja już nie będę miał za bardzo wpływu na to, bo ten MC Command Center będzie dalej działał, bo nie wyobrażam sobie, że ja będę musiał cały czas wchodzić i rozmnażać tych ludzi albo coś takiego robić. Więc ja już ich rzucę mimochodem, więc ten MC Command Center będzie tam, wiecie, ostro mieszał. Więc ja stwierdziłam, że nie będę się jakoś tam wtrącał, więc to będzie widoczne, że już nie mam aż takiego wpływu. A jednak w Nowym Pobrzeżu mam mega wpływ na całą historię, mogę sobie tam, przepraszam, robić co chcę, bo ci simowie między sobą, jeżeli ja nie gram nimi, to nic się między nimi nie dzieje. I ostatni wyróżniony komentarz, jak mówiłem, 7. Martyna Czekaj pisze. Czy ja w ogóle muszę odpowiadać na to pytanie? Nie, nie musisz, koniec. <laughs> Ale jak już napisałeś, to czytam, żeby nie było. Bezkonkurencyjnie Nowe Pobrzeże lubię najbardziej, a powodów jest więcej niż jeden. Pozwolę sobie je wypunktować. Bardzo się cieszę, że było punktowane, bo jak ja widzę dużo tekstu, to ja się często gubię. Nie wiem, czy nie mam czegoś z głową, ale okej. 1. Ten najbardziej oczywisty to to, że kocham The Sims 2. Sama gram tylko w The Sims i jest to dla mnie jedyna słuszna wersja bez żadnego ale. 2. Podoba mi się, że grasz w otoczeniu innej youtuberki, zamiast konkurować, to wspierasz kanał. Kawał jej dobrej roboty. A z tym wspieraniem to wiecie różnie, bo ja mam mały kanał, więc nie wiem, czy Marcie cokolwiek robi. Mi się wydaje, że nie.
Ale okej, jeżeli masz takie zdanie. Osobiście uważam, że połączenie Gracjana z Błażejem jest genialne i po prostu nie wyobrażam sobie, żeby mogli oni być hetero. Sama bym na to nie wpadła. Nawet, dobra, bym na to pewnie nie wpadła. Nawet sama autorka otoczenia nie brała ich pod uwagę jako para, a u ciebie ma to ogromny sens. Innym postaciom też nadajesz charakter i sprawiasz, że niektórych lubi się bardziej, a innych mniej. Dzięki czemu oglądanie tych filmów to czysta przyjemność, idealnie się zapomina przy nich o szarej rzeczywistości, a o to przecież w tym wszystkim chodzi. Bardzo mocno trzymam kciuki za twój kanał i mam nadzieję, że liczba filmów będzie rosła razem z liczbą subskrybentów. To ostatnio to ja też mam nadzieję, bo na razie rośnie liczba filmów. Ale to już chyba wina, wiecie, YouTube'a, bo miałem jakieś takie dziwne sytuacje z moimi statystykami, ale o tym wam nie mogę niestety mówić, ale były tam bardzo dziwne rzeczy. Tu znowu powtarza się to, że ja rzeczywiście wszystko planuję. To, że ja nie lubię Piotara, to nie jest dlatego, że oni są trochę taką patolską <laughs> rodziną. Wcale nie, bo głupio powiedzieć, że zna się taka rodzina, nie? No ale jakby ja nie oceniam ludzi przez pryzmat tego, ile mają pieniędzy i jak wyglądają, tylko jakimi są ludźmi. Więc absolutnie nie to. Ale to wszystko jest przemyślane, żeby też dawać wam taką rozrywkę trochę. Też pamiętajcie, że to jest kanał rozrywkowy. Ja nie jestem jakimś kanałem, wiecie, naukowym, na którym macie się dowiedzieć jakiejś super wiedzy tajemnej. Nie wiem, o GMO albo coś. To pani Gandor ma świetny kanał. Kasia Gandor. Tak, Gandor? Boże, nie chcę pomylić. Kasia ma świetny kanał, na pewno Kasia. Kasia ma świetny kanał taki naukowy i tam możecie się dowiedzieć takich rzeczy. Ja was nie będę edukował, bo... O Jezu, coś mi weszło w oko, umrę. Bo ja sam nie uważam, żebym był osobą, która może przekazywać tego typu wiedzę, ale ja mogę dostarczać wam rozrywki, więc jak najbardziej. No nic. Teraz podsumowanie po prostu wszystkiego. Tego, jaki był komentarz. Ile ta osoba jest na kanale, ile ta osoba komentuje, ile ta osoba dostała ode mnie serduszek, to czy jest aktywna i tak dalej. I ja, jak wpadały te komentarze i zobaczyłem w ogóle ten profil, to ja już wiedziałem, że to jest ta osoba, która na tym kanale po prostu jest, pojawia się w komentarzach i tak dalej, i tak dalej, udziela się. Nie zawsze jest na live'ach, wydaje mi się, niezbyt często, ale odcinki komentuje chętnie. Oczywiście ta, która lubi najbardziej. I osobą, która wygrała, napisała ten komentarz, który teraz widzicie na ekranie. Serdecznie gratuluję, no co mogę więcej powiedzieć. Cieszę się, że ten konkurs się w ogóle odbył, że był taki mega odzew z waszej strony. Komentarzy było jeszcze więcej, one teraz będą tu wyskakiwały, te, których nie odczytałem. Po prostu pisaliście niesamowite rzeczy. Były też osoby, które mam wrażenie <laughs> wpadły tylko na moment, ale no co?
Sprawiedliwość czasami jest, no niestety niesprawiedliwa, ale dzięki temu, że wziąłem takie rzeczy pod uwagę, to wydaje mi się, że konkurs był mega sprawiedliwy, więc widać, że opłaca się być aktywnym subskrybentem mojego kanału, bo to przynosi tylko korzyści. Więc teraz proszę tylko o kontakt, nie wiem, na Instagramie, przez Facebooka, przez fanpage o tym, co wybierasz, co jest dla Ciebie bardziej. Nie wiem, ja polecam Origin w obecnej chwili, bo chyba tam jest jeszcze dalej ta promocja. Tym bardziej, że ja na pewno w ciągu 24 godzin... Boże, 24? Chwilkę, bo muszę... 28 godzin zrealizuję wygraną, bo idę do pracy, w niedzielę wszystko zamknięte, ble, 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 ta, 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 no tak, czyli w poniedziałek jakimś takim wieczorkiem na pewno już będzie wszystko zrealizowane, no chyba że się nie odezwiesz dzisiaj, no to wtedy będzie problemik. Ale to tak jakby już nie moja wina. Ja wam dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie i pisali te wszystkie komentarze. Jesteście mega cudowni. No i co, widzimy się we wtoreczek. Ja wam serdecznie dziękuję. Link do grupy jest na dole, więc możecie się dodawać. Linki do wszelkich social mediów też macie. Zachęcam do nadrabiania odcinków, jeżeli ktoś jest do tyłu. Zachęcam w ogóle do śledzenia fanpage'a, bo tam też są różne informacje o tym, co robię na kanale. No i co? Fajnie, że jesteście, fajnie, że was przybywa. Czekam na ten 1000 niemiłosiernie, nie wiem czemu. Nie myślałem, że tak cyferki będą robiły na mnie wrażenie, no ale niestety taki jest już system subskrypcji. A wiem, dlaczego ja czekam, bo wtedy włączę mi zakładkę społeczność i będzie mi łatwiej się z wami kontaktować, bo nie wszyscy są na Facebooku, nie wszyscy są na Instagramie, a jednak jak ktoś subskrybuje mój kanał, to tą zakładkę społeczność zawsze może zobaczyć, chyba naplułem. Ale na tę chwilę dziękuję serdecznie jeszcze raz za wzięcie udziału w konkursie i widzimy się w następnym. Pa!